Zadanie piętnaste. Wykazać, że jeśli a większe od czterech i b większe od trzech, to zachodzi taka nierówność. Zapiszmy nasze założenie. A większe od czterech, b większe od trzech. Teza dwa b plus trzy a przez sześć większe od trzech. I dowód. Oczywiście dowód będzie polegał na przekształceniu naszej tezy do takiej nierówności, która będzie zawsze prawdziwa, a po drodze wykorzystamy nasze założenie. I jak mowa o założeniu, to od razu musimy je przekształcić do nieco innej postaci, mianowicie przerzucę te liczby z prawej strony na lewą. Dlaczego? Bo w matematyce lepiej jest mieć liczby czy wyrażenia większe, mniejsze od zera, czyli wiedzieć, jakiego są znaku, czy dodatnie, czy ujemne, niż czy są większe, czy mniejsze od jakichś liczb. Wróćmy do naszej nierówności. Na razie ją przepiszę tutaj. Tak. Na początek pomnóżmy przez sześć, żeby zlikwidować ułamek. Mogę jeszcze przerzucić tą osiemnastkę na lewą stronę. I teraz musimy troszeczkę pomyśleć, w jaki sposób to przekształcić, żeby po drodze wykorzystać założenie, ale już nie w tej postaci, a w tej. Proponuję taką metodę. Ponieważ chcemy wykorzystać założenie, wobec tego w miejsce b wpiszmy na siłę b minus trzy, bo taki element chcę po prostu uzyskać. Jest on w założeniu. Ale teraz, jeżeli ja coś tutaj zmodyfikowałem, muszę sprawdzić, muszę tak zrobić dalej, żeby nie zmienić wartości tego wyrażenia. Jeśli ja wymnożę ten nawias, otrzymam dwa b minus sześć. Tu minus sześciu nie było, a zatem dodaję sześć, żeby wyredukowały mi się te szóstki. Resztę na razie przepisuję. Nie ma co robić naraz dwóch rzeczy. Pierwszy element przepisujemy. Tutaj delikatna redukcja wyrazów, czyli będzie trzy a minus dwanaście. I to wszystko większe od zera. Następnie mogę z tych elementów wyłączyć trójeczkę przed nawias. Wyłączyliśmy. I co otrzymujemy? W zasadzie można powiedzieć, że już jest koniec zadania. Uzyskaliśmy elementy, które występują w założeniu i zobaczcie, że one się pojawiły w tym naszym założeniu po delikatnym przekształceniu. Można napisać, że już jest koniec zadania, ale mimo wszystko należy jeszcze yy, komentarz słowny napisać. Komentarz yy, typu yy, z założenia B minus trzy jest większe od zera i a minus cztery jest większe od zera, zatem powyższa nierówność jest zawsze prawdziwa, co należało dowieść. Dziękuję.